Okej, halo. Dobra, wracam po raz tysięczny dzisiaj i chyba, chyba znalazłem przyczynę problemów, mianowicie e, zrzuciłem najświeższy log i mi jeszcze jeden błąd znalazł O B S, że tam jest jakaś eksperymentalna funkcja, która jest dodana, e, tam hardware acceleration, który powoduje czasami problemy, który był zaznaczony jako krytyczny błąd u mnie, więc zobaczymy, czy to zadziała. Czas pokaże, czy to teraz się poprawi. Natomiast dajmy szansę, dajmy szansę. Może tak naprawdę tutaj był pies pogrzebany i tutaj się te problemy rodziły. Więc będę dalej obserwował, czy na YouTubie się nagrania nie kiszą i, i co? Lecimy dalej. Ojej. Kurczę, trauma z tych parkurowych challenge'y wraca. Czemu mi to robicie? Czy za chwilę się skończy tym, że będą tutaj padały. O, tutaj się jakiś bug zrobił. To płótno wisi w powietrzu. Okej, kolejna lampa. Shit. Także czuł, że, że spadnę. O nie mów, że zaczynam od zera. O Jezu, myślałem, że kurczę cofnie mnie tylko do tej lokacji, w której gadałem z, chłopcy, z chłopcem. Z chłopcykiem. Najgorzej. Kaliście mnie. O, tutaj była opcja teleportacji, także nie zauważyłem. Trzeba z nim pograć? Żegnajcie. Dobra, nie, już on pamięta, że gadaliśmy ze sobą. Tu główny bohaterze, to też pamiętaj, że już byliśmy tutaj. Nie trzeba powtarzać całej lokacji od nowa. O shit, już prawie spadłem.
Czy chamsko te gwoździe tutaj rozłożyli, żeby gracze mieli łatwiej się skuć. Ale że co, to już wszystko znalazłem? Przecież tam chyba jeszcze jedna była lokacja, której jeszcze nie zaliczyłem wcześniej. Co jest, kurde. Jeszcze sprawdzę sobie tą jedną lokację, bo mam wrażenie, że coś jeszcze pominąłem. Pójdę stoczyć walkę z tym ostatecznym przeciwnikiem, jakimś latarnikiem. Jeszcze pytanie w ogóle, jak wiele pominąłem innych lokacji, ale to jest inna historia. A tu? Płótno. Tutaj byłem? Nie pamiętam. Ale może? Byłem? Nie pamiętam. Może? Nie, byłem. Tutaj pamiętam, że się... Kim się spotkałem to chyba na górze. Jakiś dialog miałem. Które było to płótno, które zabrałem, co nie? Które przyniosłem do... do posiadłości.
Here we go.
Dobra, próbujemy w takim razie. Lecę do tego latarnika, czy jakby tam było. Z drugą, jeśli nie mylę, za pokonanie tego finalnego przeciwnika w warsztatach malarskich też chyba jest nagroda, w sensie achievement. Byłoby miło, byłoby bardzo miło, gdyby się okazało. Dobra, czyli już, <laughs> kuźwa, nie, nie pytajcie. Byłoby miło zakończyć kolejny odcinek również jakimś achievementem, znaczy kolejny odcinek, w sensie kolejne dziesięć odcinków, które teraz zrobiłem, bo oczywiście przez te błędy natworzyło mi się ich tysiące. O shit. Żegnajcie. Mówię, żebyś, kurczę, przewidywał, że będzie jakiś zgon mój. Nic takiego nie przewiduję. Będziemy... Będziemy żyć. Długo, szczęśliwie. Shit. Mam wrażenie, że oni czasami predefiniowali, kurczę, że są jakieś sytuacje, w których po prostu włączają tę cholerną rolkę, przez którą łatwo idzie zginąć. Takie trollowanie trochę. Swoją drogą, czyli to nie będzie pojedynek jeden na jeden. Bo pokonanie tego latarnika samemu byłoby troszkę ciężkie. No, zobaczmy. Guten Morgen.
I must rage. Your turn to shine.
My turn. That's better. Cut him down. I won't break. Not impressed.
A storm is coming. Here, a storm is coming. Feel the storm!
There is a violence, yes. Ready to strike. Ready to strike.
Battle Verso. Let me flow.
Let the ink flow. Let us sting.
I must rage.
Feel the embrace of fire.
Let's carve a path. Maximum damage. Let's try it.
Here.
Jej! Kolejne. Pobudzający atak pierwszy. To jest dodatkowe pikto, w sensie kolejny poziom i progu śmierci cztery pięćdziesiąt procent więcej obrażeń, które masz mniej niż dziesięć procent. To jest swoją drogą progu śmierci całkiem mocne pikto, kiedy to jest naprawdę turbo O P. I sobie może pozwolić na takim, na takiej jeździe po, po barierce. Ja w tym momencie wciąż nie czuję się gotowy. Ale hej, udało się, udało się, mamy to. Jest kolejny załatwiony poziom. Fajnie wygląda ta galeria obrazów swoją drogą. I na razie, na razie odpukać, tfu, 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 wychodzi na to, że działa, że działa nam podgląd. W sensie nie, nie pojawiają się te błędy od Windowsa, więc hej, może faktycznie coś w tym jest. Może jednak rekomendacje O B S-a były faktycznie trafione. Dobrze, ale tak czy inaczej, na teraz kończę ten odcinek. E, może jeszcze wieczorem uda mi się zagrać, nadgonić troszeczkę zaległości z tej gry, ale póki co to wszystko. Tyle tego dobrego. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się cieplutko. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach z Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy w drodze do trzydziestego trzeciego.